Aneta Żebrowska, Muzeum Kultury Kurpiowskiej, pracuje w dziale historyczno-artystycznym. Znajdujemy się w pomniku Mauzoleum, który jest jedyny, jedynym obiektem w Polsce, który upamiętnia poległych żołnierzy w bitwach tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. O jego wyjątkowości stanowi wkomponowanie go w założenie o historycznej funkcji militarnej. Do zwiedzania mamy tu sam pomnik mauzoleum, ale również fort carski z dziewiętnastego wieku, na którym będzie można niedługo, wkrótce oglądać, na którym staną repliki armat i jednorogów według wzoru tysiąc osiemset piątego roku. Będzie również można tam zobaczyć kopię wyrzutni Józefa Bema. Będzie to skansen artylerii Królestwa Polskiego. W pomniku mauzoleum na najniższej kondygnacji mamy nowoczesne multimedialne wystawy. Dotyczą one bitwy pod Ostrołęką, historii carskiej fortyfikacji oraz sam, samego pomnika mauzoleum. Projekt powstał już z, z racji zbliżającej się setnej rocznicy bitwy pod Ostrołęką w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Wtedy jednak postawiona została tylko krypta i szkielet żelbetowy, natomiast od roku dwa tysiące dziesiątego zostało zarówno fort, jak i mauzoleum zostane, zostało poddane rewitalizacji i rekonstrukcji tego pomnika. W najniższej kondygnacji budowli, czyli w tej części, w której znajdujemy się, jak już wspomniałam, są nowoczesne multimedialne wystawy. Dotyczą one bitwy, już to wspominałam, bitwy pod Ostrołęką, ale atrakcją ekspozycji jest wizualizacja obrazu Karola Malankiewicza znajdująca się tu w sali oświatowej. E, obrazu namalowanego przez samego uczestnika bitwy w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku Oryginał płótna znajduje się na ekspozycji stałej poświęconej bitwie pod Ostrołęką dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku w Muzeum przy Placu Bema. Na szczególną uwagę zasługuje armia miniaturowego wojska składająca się z cynowych żołnierzyków, licząca, kolekcja ta liczy o ponad tysiąc dwieście żołnierzyków, są one ręcznie malowane. Jest to kolekcja Marka Aksentowicza, podarowana Ostrołęckiemu Muzeum. Na wyższej kondygnacji znajduje się sarkofag, w którym złożono szczątki poległych żołnierzy i na dachu budowli znajduje się taras, który, z którego można podziwiać fort, pole historycznej bitwy oraz panoramę miasta.
Dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku słoneczny poranek nie zapowiadał tak dramatycznych wydarzeń, które nastąpiły tego dnia. Rano nasi żołnierze, jak to zwykle w obozie, odpoczywali. Niektórzy nawet kąpali się w rzece. Nagle około dziesiątej zaskoczył nas odgłos strzałów. To Rosjanie wchodzili do Ostrołęki i starli się tam z naszymi wojskami. Pół godziny później miasto już płonęło.